Niniejszy materiał przeznaczony jest tylko dla osób posiadających poczucie humoru. Przed zapoznaniem sugeruję przespać się z szamanką lub szamanem. Wszelkie podobieństwo do człowieków i zwierząt jest zupełnie przypadkowe. A jeśli materiał Ci się spodoba, to zostaw subskrypcję. Bardzo ucieszył mnie ostatnio fakt, że nowa seria o słowiańskich demonach i istotach lasu, czyli opowieści z mchu i paproci, przyjęła się z takim entuzjazmem. Moje zdziwienie wywołało jednak to, iż spora ilość panów wskazywała tylko i wyłącznie żeńskie demony w wiadomościach prywatnych. Czyżby komuś marzyło się spotkanie z driadami, rusałkami albo dziwożonami podczas nocowania w lasach i kniejach? Życzę miłej zabawy i zalecam sporą ostrożność. A dziś jedna z naszych demonicznych dziewoi zagości jako bohaterka. Spotykana w samo południe, sucha jak płyta paździerzowa, w gieźle, a czasami i bez. Kopiąca pod miedzą, za co ścigają Pawlak i Kargul, południca. Wbrew temu, co powszechnie się sądzi, chłopi nie przerywają pracy w środku dnia, żeby się schronić przed upałem, tylko przed południcami. Vlad Raymond, chłopi i ich obyczaje. Gdy gorące lato osiągało pełnię mocy, a słońce najmocniej dawało się we znaki każdemu, kto w pocie czoła pracował pod jego palącym spojrzeniem, niejednokrotnie dochodziło do udarów słonecznych. A przynajmniej tak dziś nazywamy poparte badaniami skutki nadmiernego wystawiania się na działanie słońca. Nasi przodkowie jednak szukali wytłumaczenia w demonach, złych duchach i mistycyzmie. Tak oto do panteonu słowiańskiej demonologii dołączyła południca. Mogły one przybrać postać wiru powietrza, który dość często możemy zaobserwować nad rozgrzanymi polami. Pojawiające się za dnia w szczerych polach, tutaj nadmienię tylko, że upatrzyły sobie głównie żyto. Kobiety w białych giezłach, a czasami bywało, że i w białych sukniach z wiankiem na głowie, o imponującym uzębieniu, bardzo ostrych i długich szponach przypominających noże, zaliczane do zjaw żeńskich. Duchy młodych dziewoi, które miały nieszczęście odejść ze świata żywych, ale jednak nie tak zwyczajnie, bo żeby młoda dzierlatka mogła stać się południcą, musiało być spełnionych kilka warunków. Umrzeć musiała śmiercią gwałtowną zaraz po lub najlepiej przed swoim zamążpójściem. Dodatkowo musiały być oszalałe z zawiści, bólu po rozstaniu z narzeczonym lub dopiero poślubionym. Poszukują więc ich, wędrując przez pola uprawne i łany zbożowe, a tych, którzy nie zajdą im z drogi, albo zabijają, albo zmysły im mieszają. I to w dość wredny sposób, bo poprzez dekapitację. Co do dzieci, tu jest zgoła inaczej.
Pochwyciwszy młode dziecko w worek, zakopywała je albo pod miedzą żywcem, albo uprowadzała do lasu i tam dopiero mordowała. Ale oprócz dość agresywnego usposobienia do ludzi, pod postacią wiru powietrza szkodziła też w inny, nieco mniejszy sposób. A mianowicie porywała ubrania osób kąpiących się w rzekach, no i tupaj piechty dodom z gołą życią. A tak po prawdzie to robiła to po to, aby zwabić wrzuconą na pola odzieżą swoje ofiary w łany zbóż. Bardzo ciekawą cechą tego demona jest fakt zimowania, a dokładniej zdolność do wyczuwania nadchodzącej zimy i mrozów. Natychmiast kierowała się albo pod ziemię, pól, na których żer prowadziła, albo schronienie odnajdywała w kniei, a dokładniej, bo w pierwszym i drugim przypadku udawała się do przygotowanego leża wykopanego i umożliwiającego jej zejście pod ziemię. Po roztopach, gdy śniegi zeszły z pól i lasów, sama odkopywała wejście do swojej pieczary i ruszała znów na żer aż do kolejnej zimy. Często bywa tak, iż do danego miejsca ich nawiedzeń przywołuje je przedmiot związany z nimi za życia. Może to być na przykład pierścień lub pamiątka po ukochanym. Więc znajdując pierścionek, obrączkę lub welon w środku pola, najlepiej zostawić go w spokoju i szybko uciekać. Jeżeli spodobał się Wam dzisiejszy odcinek, to proszę o wpisanie w komentarzu kolejną nazwę demona, o jakim chcielibyście materiał. Proszę też o subskrypcję kanału, ponieważ wciąż 90% odwiedzających tego nie robi, a to mogłoby pomóc mi w rozwoju kanału. To już wszystko na dziś. Dziękuję za odsłuchanie materiału i do usłyszenia.